Dzień dobry drodzy słuchacze. Dzisiaj moim gościem jest Magda Pietkiewicz, ekspert od rynku pracy, twórczyni platformy Enpulse, która służy do badania zaangażowania pracowników. Cześć Magda.
Cześć, dzień dobry wszystkim.
Chciałam dzisiaj z Tobą porozmawiać o urlopach rodzicielskich, pracujących rodzicach, jak to w ogóle jest z pracą właśnie, z pracą rodziców, z opieką nad dziećmi. Czy dużym wyzwaniem jest dla pracodawcy na przykład to, że pracownik znika na urlop rodzicielski?
To jest ogromne wyzwanie dla pracodawcy, bo tak naprawdę na pewien czas traci pracownika, a obowiązki, które ten pracownik wypełniał, ktoś musi przejąć. I teraz oczywiście ma do dyspozycji, w teorii przynajmniej, mnóstwo rozwiązań. Może przyjąć kogoś na zastępstwo, ale żeby to było efektywne, to tak naprawdę tę osobę w obowiązki na zastępstwo powinna wdrożyć osoba, która idzie na ten urlop rodzicielski. Wdrożenie takiej osoby to są koszty, no bo jak wdrożenie każdego nowego pracownika. Z drugiej strony pracodawca może oczywiście wykorzystać zasoby, które już posiada i rozdzielić te zadania na pracowników, którzy, no w cudzysłowie oczywiście, zostają w firmie na ten czas. Ale to wiąże się z tym, że ci pracownicy będą mieli więcej obowiązków, więc będą bardziej dociążeni. Pytanie, czy to będzie efektywne. Zorganizowanie tej pracy jest możliwe, ale musimy pamiętać o tym, że trzeba się do tego przygotować, trzeba mieć do tego czas, a nie zawsze jest do tego czas. Czasami matki, przyszłe matki idą na zwolnienie bardzo wcześnie. No i nie ma z różnych powodów, nie ma czasu na to, żeby się przygotować. Jeśli jest taki czas, to oczywiście, jeśli jest zaufanie do pracodawcy, to taka przyszła mama przyjdzie, porozmawia i powie, no pomogę Wam rozwiązać te kwestie, jakoś przygotujemy się na ten czas, kiedy mnie nie będzie. To jest trochę tak jak wtedy, kiedy ludzie idą na takie zwykłe urlopy. Te obowiązki też muszą być wykonywane, tylko tym razem ten urlop czasami trwa nawet kilka lat.
Czyli można powiedzieć, że tak naprawdę już jak gdyby dbanie o to, żeby firma funkcjonowała w momencie, kiedy właśnie przyszła mama, idzie na już to zwolnienie tak zwane na ciążę, tak? Zaczyna się w momencie wypracowywania procedur, prawda? Bo im lepiej firma przygotowana, im lepiej zorganizowana, tym łatwiej osobom, które mają zastępować danego pracownika, wdrożyć się w projekty.
Ależ oczywiście, co więcej, procesy i procedury bardzo ułatwiają też takie nagłe, no niekoniecznie długotrwałe nieobecności, ale takie nagłe nieobecności, które się zdarzają i pozwalają firmie działać bez zarzutu. To jednak wymaga odrobiny uważności, trzeba to dobrze spisać. No i też trzeba pamiętać o tym, że nie na wszystko w firmie musi być procedura, bo jak ostatnio usłyszałam od jednej znajomej, która zajmuje się właśnie budowaniem procesów i procedur w firmach, procedury są dobre tak długo, dopóki nie masz procedury na wyjście do toalety. Więc ze wszystkim zawsze trzeba uważać, nigdy nie można popadać w skrajności. Natomiast jeśli już chcemy zorganizować ten przepływ pracy spokojnie, jeśli chcemy zadbać o to, żeby ludzie też odczuwali mniej stresu, kiedy ktoś będzie nieobecny, to musimy zdawać sobie sprawę, że musimy przygotować procedury i procesy i one muszą być opisane. Czasami pracodawcy mówią, ale wiesz, u mnie to wszyscy wiedzą, jak to działa. No nie, to tak nie jest. To musi być opisane. Tak, żeby w momencie, kiedy ci pracownicy czasem być może się nie spotkają, bo będą na zakładkę, mogli tak naprawdę wziąć kartkę do ręki, przeczytać, jakie są kolejne punkty do zrobienia i według tej instrukcji, może na początku trochę wolniej, ale działać i dzięki temu firma działa sprawnie.
Nawiązując do tego stresu, o którym wspomniałaś, jak się czuje mama bądź tata, który jest na urlopie ojcowskim, właśnie wracając po tej dłuższej nieobecności do pracy?
Wszyscy rodzice mają pewien lęk w sobie. Mają pewien lęk, no bo jeśli przez jakiś czas dłuższy, czy to będzie kilka miesięcy, czy to czasem kilka lat, zajmowali się dziećmi, no to troszeczkę mają takie podejście, że pewnie wypadłem z rynku pracy, pewnie nie wiem, jak to jest, pewnie dużo się zmieniło, nie wiem, co się zmieniło. Niektórzy rodzice przez cały ten okres nie rozmawiają z ludźmi w firmie, nie rozmawiają ze swoim pracodawcą, więc jest to naprawdę duże obciążenie i jest to stres. Jest to stres dlatego, że rodzice obawiają się tego, co mogą zastać w firmie, jak bardzo to się zmieniło, albo ile nowych kompetencji powinni zdobyć, ale z drugiej strony ci rodzice też mają taki stres związany z tym, że zostawiają swoje małe dziecko. Trzeba o tym pamiętać, że to działa zawsze w dwie strony. Jeżeli rodzic wraca bardzo szybko do pracy po roku, załóżmy, po kilkunastu miesiącach, to to dziecko jest malutkie. Więc ten stres jest spotęgowany. Z jednej strony jako rodzic chcę wykonywać swoje obowiązki, chcę być w pełni przydatny dla mojej firmy, ale z drugiej strony cały czas myślę o tym dziecku, czy na pewno nic mu się nie stało, czy ma dobrą opiekę, czy na pewno zjadło. To jest absolutnie naturalne i tutaj tak naprawdę przed ogromnym wyzwaniem stoi pracodawca. Dlaczego pracodawca? Bo ten rodzic nie zawsze będzie umiał sobie poradzić z emocjami, które temu towarzyszą. Więc po stronie pracodawcy jest to, żeby nie potęgować tych negatywnych emocji, a z drugiej strony, żeby zapewnić taki komfort psychiczny pracownikowi, żeby on mógł spokojnie pracować, nie martwiąc się o to, że jeśli jego dziecko na przykład zachoruje, będzie miało gorączkę, to prawdopodobnie nie będzie mógł wyjść z pracy, bo to tak naprawdę buduje ogromne już obciążenie dla pracownika. Czy ja będę w stanie zająć się tym dzieckiem wtedy, kiedy będzie tego najbardziej potrzebować?
Rozmawiamy z Magdą o sytuacji rodziców na rynku pracy. Magda, przed przerwą wspomniałaś o tym, że to do pracodawcy należy zapewnienie komfortu pracownikowi, który wraca po właśnie urlopie rodzicielskim. Ja się chciałam zapytać, czy jest przepis na idealny re-onboarding takiego pracownika?
Jak zawsze, świat nie jest idealny, więc nic nie jest idealne. Ale to, co z pewnością się sprawdza i to, co z pewnością można zastosować, to trzeba pamiętać o tym, żeby zapewnić to bezpieczeństwo psychologiczne. Co to oznacza? To oznacza, że po pierwsze pracownik wie, czego się spodziewać. I w sumie to dotyczy tak naprawdę każdego pracownika w firmie. Każdy powinien wiedzieć, czego się spodziewać, jaki jest zakres obowiązków, czego się od danej osoby oczekuje. Bo kiedy tego nie wiemy, a szczególnie kiedy wracamy do pracy po długiej nieobecności, Wiele mogło się zmienić, włącznie z oczekiwaniami pracodawcy wobec wykonywanych zadań przez pracownika. Więc to wszystko trzeba tak naprawdę usiąść, przegadać z pracownikiem, dać mu najlepiej na piśmie, tak żeby wiedział, jaka jest obecna sytuacja, czego się od niego oczekuje. Kolejna rzecz jest taka, że dobrze jest, jeżeli pracownik, to też jest ważne z punktu widzenia zaangażowania w ogóle pracowników, żeby pracownik wiedział, w jakiej sytuacji jest firma, co aktualnie robi, jakie są projekty, w którym miejscu znajdują się zadania tego konkretnego pracownika i co one oznaczają dla firmy, dlaczego one są ważne i dlaczego one muszą być wykonywane w taki, a nie w inny sposób. To powoduje, że pracownikowi jest łatwiej. To, co się zmienia bardzo po powrocie z urlopów rodzicielskich, to często są zmiany organizacyjne. Więc znów trzeba tego pracownika wdrożyć, trzeba mu pokazać, jakie zmiany organizacyjne zaszły, co się zmieniło w firmie, ile rzeczy mamy nowych, ile mamy innych. Może zmienił się sposób komunikacji, może zmieniły się narzędzia. O tym wszystkim musimy pracownika poinformować i dobrze, żeby na ten wstępny etap był ktoś taki, tak zwany buddy, czyli taki inny współpracownik, który będzie zawsze w gotowości, żeby udzielić informacji temu pracownikowi, który wraca. To powoduje, że wszyscy są spokojniejsi, wszyscy wiedzą, że okej, może ten człowiek właśnie wrócił po długiej nieobecności, ale tak naprawdę nie musimy wszyscy się nim zajmować. Jest jedna osoba też, do której może się zawsze zwrócić z pytaniem i która udzieli tej informacji, co też z punktu widzenia takiego rodzica jest dużo łatwiejsze, jeśli chodzi o pozyskiwanie informacji i nie będzie też czuł się, że się narzuca na przykład.
Dobrze, a mam teraz takie pytanie, bo wiadomo, dziecko podrasta, wróciliśmy już z urlopu rodzicielskiego, przepraszam najmocniej. Dziecko rośnie i no, pojawiają się nowe, nowe problemy. Mówi się przecież, że małe dziecko mały problem, duże dziecko duży problem. Dlatego chciałam się spytać, jakie są najlepsze praktyki związane z traktowaniem rodziców w pracy, tak? No jest to jednak grupa dosyć szeroka, tak?
Jest to grupa dosyć szeroka i z punktu widzenia ekonomicznego powinna być jak najszersza, bo jest to po prostu społecznie pożądane. Natomiast co może zrobić pracodawca, żeby ten rodzic mógł spokojnie pracować? Wszystko to, co powiedziałam wcześniej, czyli zabezpieczenie psychologiczne, to, żeby ten pracownik wiedział, jakie jest jego miejsce, co od niego zależy.
Ale często też taka możliwość otwartego powiedzenia przepraszam, ale potrzebuję innej formy pracy, bo moje dziecko ma na przykład specjalne potrzeby, bo na przykład no niestety nie mogę być na 7:00 w pracy, bo przedszkole otwierają o 7:30 i nie jestem w stanie tego zmienić. Nie ma kto się tym dzieckiem zająć. Nie mogę być w pracy na godzinę codziennie na godzinę 9:00, bo moje dziecko muszę odstawić do szkoły na przykład, a szkołę zaczyna o 10:30. Każda sytuacja jest inna i każda wymaga innego podejścia. Pytanie, na ile organizacja będzie przygotowana do tego, żeby pozostali pracownicy byli w stanie to zrozumieć. Bo jasne jest dla nas wszystkich, że jeżeli zaczynamy pracę o 7 czy o 9, to dlaczego ta jedna, czy dwie, czy pięć osób z naszej grupy zaczynają w innych godzinach? To musi być wszystko jasno zakomunikowane, jasno wyjaśnione i być może po prostu wymaga zrobienia odpowiedniego grafiku albo zasady, według której ci, którzy nie mają dzieci, nie będą czuli się specjalnie poszkodowani. Pamiętajmy o tym, że ludzie nie lubią tych, którzy są traktowani specjalnie, lepiej, wyjątkowo. Więc musimy zadbać o to, żeby w miarę możliwości wszyscy byli traktowani równo. A to znowu wymaga odpowiedniego oprocesowania i odpowiednich procedur, żeby to nie było na zasadzie widzi mi się menadżera, że dobrze, no przyszedł rodzic do menadżera, no to dostał zgodę na to, żeby przychodzić na 10:00 do pracy. Nawet jeśli będzie pracować dłużej przez to, to jakby nie ma znaczenia, ale druga osoba, która nie ma dzieci i pomyśli sobie, dobra, to ja będę na przykład we wtorki też przychodzić na 10:00, nie dostanie już takiej zgody. Dlaczego? Bo nie ma dziecka. To może być odebrane już dyskryminacyjnie, szczególnie w dzisiejszych czasach. Szczególnie kiedy ludzie są bardzo wyczuleni na to, żeby być równo traktowanym. Więc warto jest znowu spisać to wszystko, ustalić zasady, według których działamy, według których pracujemy. Oczywiście zdarzają się sytuacje nagłe, takie jak nagła choroba dziecka, gorączka, trzeba szybko odebrać ze szkoły, pojechać. No, to są sytuacje nagłe, ale one nie zdarzają się nagminnie. Natomiast te rzeczy, które wiadomo, że się zdarzają nagminnie albo no, są do przewidzenia, jak chociażby godziny szkolne czy przedszkolne, myślę, że to można spokojnie wyjaśnić, dobrze zakomunikować pracownikom i zadbać o to, żeby wszyscy czuli się równo traktowani. Bo mówimy tutaj o rodzicach, Ale nie chcemy, żeby rodzice byli znowu źle traktowani przez współpracowników. I o tym też musimy pamiętać, że nawet jeżeli uważamy, że instytucja rodzica, no bo tak musimy powiedzieć, jest społecznie niezbędna, ekonomicznie niezbędna, bo potrzebujemy poprawić demografię, to jednak jeżeli ludzie mają mieć dzieci, to muszą mieć dobre relacje wewnątrz firmy ze swoimi współpracownikami. Żeby to się zadziało, musimy zapewnić równe traktowanie i bardzo transparentnie komunikować, dlaczego pewne rzeczy i pewne zmiany zachodzą, a dlaczego nie.
Magda, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Temat rodziców w pracy jest ciekawy, bardzo ciekawy. Myślę, że co najmniej dla połowy naszych słuchaczy. I z chęcią zaprosiłabym Cię na kolejną rozmowę na ten temat. A na razie raz jeszcze dziękuję. Moim gościem była Magda Pietkiewicz, ekspert od rynku pracy, twórczyni platformy Enpulse, służącej do badania zaangażowania pracowników.
Dziękuję bardzo.